Mamy do czynienia z jakimiś tajnymi rokowaniami między Niemcami a częścią państw, które z Niemcami graniczą. Teraz oni mają być przerzucani do Polski.
Też taka nowa książka wyszła, Spowiedź Nikosia z zagrobu, drodzy Państwo, Tadeusz Batyr ją napisał. Polecam Państwu tą książkę, bo jest dużo nowych niemieckich źródeł,
Pewna prosta zasada, że trzeba karmić orły, a odpędzać wróble, to proszę się rozejrzeć wokół siebie i zadać sobie... Momencik. To, o, oczywiście pan Wróblewski mi to
Kolejny raz cynicznie i kolejny raz w niezwykle perfidny sposób, jak na klasycznego i zawodowego foliarza Kaczyńskiego przystało, prezes PiS idzie w to, co wychodziło mu najlepiej. Kolejny raz pluje, straszy, grozi i zastrasza rzekomą falą imigracji z Niemiec do Polski. I jak znów na foliarza przystało, wymyślił sobie głupotę, rzekomo Tusk zawarł tajny pakt i tajny dokument z rządem Niemiec po to, by ten hurtowo ładował do Polski imigrantów z Zachodu. Także dzisiaj Karol Nawrocki i Omamy, odcinek numer 2. W tej telenoweli kłamstw Nawrocki naprawdę jest liderem, bo kolejny raz nagrany na taśmach IPN mówi o swojej książce, jakby to nie on ją napisał. Zachęca do zakupu książki Tadeusza Batyra, uwaga, to w kontekście Jarka najważniejsze, powołując się na wiarygodne, sprawdzone i cenne, tu cytat, niemieckie źródła. No to na koniec, by humoru w niedzielę nam nie brakowało, mamy dla Państwa prawdziwego niedzielnego Michałka, oto Janusz Kowalski, mówiący, że lepiej dokarmiać orły, a nie wróble. I palnął to, gdy obok niego siedział poseł Wróblewski. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. I żeby tradycji stało się zadość, gorąca prośba do Państwa o to, by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, on jest tu na dole, i o to, by napisać komentarz, bo to naprawdę banalny sposób na to, jak pomóc nam docierać z naszymi informacjami do nowych odbiorców. My nad tym ciężko pracujemy, a Wam za tą pomoc bardzo dziękujemy. Oj, stało się, stało, Jarosław znów wkracza na ścieżkę, z której później ciężko mu będzie zawrócić. Doświadczony w kampaniach hejtu, doświadczony w szczuciu, niedoświadczony w podróżowaniu i poznawaniu świata, znów próbuje straszyć Polaków rzekomą falą imigracji. Od dawna wiedziałem, że większość zakutych pisowskich łbów to nie ludzie, którzy mogą pochwalić się jakimś intelektem czy szerokimi horyzontami wiedzy. To ludzie ograniczeni, bo oczekują od partii, że to ona będzie tłumaczyła im świat, a oni bezrefleksyjnie przyjmą każdą głupotę, którą ktoś wciśnie im do głowy.
I na tym de facto definicję pisowców można byłoby zakończyć, gdyby nie fakt, że do grona foliarzy dołączył także sam Jarosław Kaczyński. Ten choć czuł się, będąc raz, raz za granicą, jak w innej strefie kulturowej, rości sobie prawo do komentowania polityki międzynarodowej. Najgorsze jest to, że Kaczyński doskonale zdaje sobie sprawę z dezinformacji i kłamstw, jakie szerzy. Wszak populizm, głupota to jego drugie imię. Ma świadomość, że Polska w żaden sposób nie będzie partycypowała w pakcie migracyjnym, ale to nie przeszkadza mu na granicy Polski z Niemcami snuć dziwnych opowieści na temat rzekomo tajnych dokumentów. Nic tylko zawołać Macierewicza i niech w tej sprawie także zrobi swoją kolejną podkomisję, tym razem imigrancką.
Mamy do czynienia z jakimiś tajnymi rokowaniami między Niemcami a częścią państw, które z Niemcami graniczą.
Czyli też z Polską. Kaczyński powołuje się na anonimowe źródło niemieckiej telewizji i twierdzi, że Niemcy szykują się do tego, by podrzucać Polsce migrantów.
Niemcy podrzucają nam nielegalnych migrantów.
To niemiecka kanclerz zapraszała imigrantów, ale teraz oni mają być przerzucani do Polski.
W tę narrację włącza się prezydent. W internecie pisze o tajnym planie Berlina, który rzekomo musi wykonać polski premier.
Oczywiście genezą zachowania Kaczyńskiego jest strach przed tym, co dzieje się w obrębie wyborców głosujących na Konfederację. Nie jest tajemnicą, że konfiarze, czerpiąc z tej populistycznej papki, z tego tępego bełkotu dla prymitywów, no wyłuskali pewną wiedzę, którą dziś próbują wykorzystać przeciwko pisowcom, odbierając im wyborców we własnej kampanii wyborczej. Kaczyński jest tego świadomy, a więc stąd zaostrzenie retoryki, no i zaostrzenie języka, jakim posługuje się w kontekście kłamstw sączonych przez własny obóz. Dodajmy ważny kontekst dla tych pisowskich zakutych łbów, bo ta wiedza faktycznie mogła ich ominąć, że sam premier Donald Tusk, a także uchwała rządu mówi jasno i wprost, że Polska, raz jeszcze powtórzmy, nie będzie brała udziału w pakcie migracyjnym, bo wzięła go wcześniej, zanim to stało się modne. Oczywiście to jest pewna ironia i satyra w kontekście tej decyzji, ponieważ Polska przyjęła już zanim była pełnoskalowa agresja Rosji na Ukrainę, ponad milion Ukraińców, milion uchodźców z Ukrainy. Ta liczba niemal podwoiła się tuż po 24 dniu lutego, no i cały czas rośnie, już nie w tak dużym i szybkim tempie, ale jednak rośnie. Dodajmy też, że Kaczyński zapomniał, iż w Polsce powstają punkty już nie recepcyjne, a punkty, gdzie obywatele właśnie głównie z Ukrainy będą mogli asymilować się z naszymi krajanami, z naszymi rodakami, co także przeszkadza Kaczyńskiemu. Wszak wiemy, że u nich nienawiść do wszystkiego, co inne i odległe od nich także intelektualnie, jest po prostu głęboko zakorzenionym elementem ich partyjnej rozgrywki. A jakie jest Państwa zdanie na temat kolejnej próby zyskania elektoratu na kłamstw dotyczących imigrantów? Zachęcam do komentowania. Temat numer 2 dzisiaj to Karol Nawrocki i telenowela, a dokładnie odcinek drugi telenoweli Kłamstw i Głupoty właśnie Tadeusz Batyr. Już wiemy, że między tym nazwiskiem a Nawrocki można spokojnie postawić znak równości. Jest drugie nagranie, wyciekło ono, ponieważ sam Nawrocki, będąc już szefem IPN-u, dbał o to, by ten przekaz, ta propaganda także i tam miała swój udział i była rejestrowana. Tak o to zadbał, że dziś po latach udało się wyciągnąć mu to nagranie, no i pokazać prawdomówność, uczciwość, transparentność szefa na urlopie, szefa IPN, który rości sobie prawo do bycia prezydentem, czyli marionetkową kukłą Kaczyńskiego na fotelu prezydenta. Jak wygląda odklejka level hard? Właśnie w ten sposób.
Też taka nowa książka wyszła, Spowiedź Nikosia z zagrobu, drodzy Państwo, Tadeusz Batyr ją napisał, polecam Państwu tą książkę, bo jest dużo nowych niemieckich źródeł, a także właśnie rozmowy czy z funkcjonariuszami, czy z przestępcami, ale zaznaczam od razu, że to oczywiście jest badawczy problem dla osób zajmujących się przestępczością.
Ale zwróćcie też Państwo uwagę na to, w jakim miejscu był Kaczyński podczas materiału numer 1. To była granica polsko-niemiecka, gdzie największymi plagami rzucał kalumniami w Niemców, uważając ich za wrogów, nie widząc wroga za naszą wschodnią granicą. I uwaga, i połączmy te kropki. Teraz Nawrocki powołuje się, że jednak jego wiarygodne, nowoczesne, sprawdzone, dokładne, dobre, rzetelne źródła w Niemczech mają być powodem, dla którego warto kupić jego książkę. Zobaczcie Państwo tą dwubiegunówkę, jaka panuje w obozie PiSu. Gdy coś jest przydatne finansowo, to jasne, takim argumentem możemy śmiało się posłużyć. Gdy jednak okazuje się, że narracja PiSu jest inna, pod dyktando walki o fotel prezydenta można by ją lekko poprzebiegunować, nagle okazuje się, że i z tym nie ma najmniejszego problemu. Problem jednak jest z wiarygodnością, bo każdy, kto widział te dwa urywki, zda sobie sprawę, jak głębokimi i wielkimi hipokrytami są ludzie, którzy głosują, którzy pomagają w kampanii PiSu i Karola Nawrockiego. Bo, przepraszam, sam już nie wiem, czy Nawrockiego, czy może Batyra. A jak Państwo na to się zapatrujecie, koniecznie podzielcie się swoją opinią z nami na dole w komentarzach. Ja na każdy z nich jak zwykle postaram się choć dzisiaj jednym serduchem na pewno odpowiedzieć.
Temat numer 3 dzisiaj to będzie zabawnie, niedziela, więc tych tematów stricte politycznych jest dość mało, ale są też takie zabawne, które warto pokazać i przypomnieć. Janusz Kowalski, kreujący się jeszcze kilka dni temu na Jastrzębia, mówił tak o sobie, gdy był pytany o to, pod jakim pseudonimem mógłby napisać własną książkę. Tym razem twierdzi, że najlepiej z perspektywy pisowców czy prawdziwych patriotów, czytaj walczących Polaków, lepiej dokarmiać orły, a nie wróble. Powiedział to, gdy obok niego siedział słynny poseł Wróblewski.
Jeżeli łączy nas, szanowny panie Rafale, jeżeli mogę tak powiedzieć, pewna prosta zasada, że trzeba karmić orły, a odpędzać wróble, to proszę się rozejrzeć wokół siebie i zadać sobie... Momencik. To, o, oczywiście pan Wróblewski mi to powiedział. Natomiast nie pomyślałem, że tu rzeczywiście będzie taka koincydencja. To można zadać sobie pytanie,
Naprawdę kocham te metafory i przenośnie pisowców, naprawdę kocham, jak kompromitują się każdego dnia, naprawdę uwielbiam patrzeć na to, jak nawet udając, że mają jakieś poczucie humoru, po prostu sami szorują po intelektualnej mieliźnie, przekonując coraz większą, jak widać po słupkach sondaży, patrząc na straty PiSu, a zysk Mentzena, czy chociażby Rafała Trzaskowskiego, ludzi do tego, że nie są warci ani krzty, ani grama zaufania. Wszak to oni przez lata tworzyli zorganizowaną grupę przestępczą, której my domagamy się zdelegalizowania. A link do naszego obywatelskiego projektu ustawy o delegalizacji PiS znajdą Państwo dziś, weekend, w komentarzu. Warto go podpisać. Mamy już naprawdę kilkadziesiąt tysięcy podpisów. Na koniec zachęcam każdą i każdego z Państwa do kliknięcia subskrybuj nasz kanał. Dzięki Waszej subskrypcji my go rozwijamy, a Państwo razem z nami każdego dnia poszerzacie archiwum bezprawia i niesprawiedliwości oraz zwykłych przestępstw suwerennej Polski i polskiej prawicy. Pamiętajcie też, że działa i prężnie się rozwija nasz portal informacyjny checkpress.pl, gdzie my piszemy sporo o polityce Polsce i świecie, a gdzie Wy macie szansę założyć własnego bloga i pisać o tym, co dla Was ważne. Informacja o tym, jak to zrobić, jest banalnie prosta. Wystarczy kliknąć plusik u góry i kliknąć załóż profil. Od wtedy mogą Państwo o tym, co chcecie, pisać na bieżąco, a Wasze teksty, komentarze wyświetlą się na naszej głównej stronie checkpress.pl, do czego zachęcam, bo to profil założył już ponad 400 autorów. Zachęcamy i oczywiście apelujemy o więcej. Mamy też na koniec, dodam nasz Facebook, checkpress.pl, adres dobrze pewnie Państwu znany. Czekamy tam też na Was. Można kliknąć lubię to, a także dołączyć do naszej zamkniętej, bo wolnej od pisowskiego dziadostwa i zwykłego badziewia grupy dyskusyjnej. Odsiewamy troli, a więc jest to przestrzeń otwarta dla otwartych ludzi. Adam Bysiek za dziś dziękuję. Zapraszam na jutro, dobrej i spokojnej niedzieli. No i oczywiście do zobaczenia punktualnie o 10:30. Wszak przypomnę, że w dni powszednie widujemy się zawsze dwa razy dziennie, 10:30 i godzina 16.
Dobrego i spokojnego dnia, smacznej popołudniowej, niedzielnej kawy. Raz jeszcze do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.